Andreas Kirm. My sobie teraz oglądamy. Co sobie oglądamy? No już wydarzenia tylko z drugiej połowy. Z pierwszej to, do pierwszej to już nie ma co wracać. A w tej drugiej połowie mieliśmy uderzenia z dystansu piłkarzy Zagłębia. Najpierw Plizga z wolnego, potem Pawłowski z gry.
I widzieliśmy dwie bardzo pewne interwencje Mariusza Pawełka. Tak w czasie meczu nam uciekło, bo on za dużo pracy nie miał, ale wyjścia do, do dośrodkowań, te interwencje, gra nogą, bo kilka razy wybijał. Bardzo pewnie dzisiaj.
No i to taka, taka, takie pół sytuacji. Tutaj ostro atakowany Żurawski zdołał zagrać piłkę, ale uratował, uratował swój zespół Isajlowicz. Tu jeszcze było wszystko dobrze.
Tak, a ja myślę, że tu Żurawskiemu tak pół kroku brakło, bo gdyby to było pół kroku bliżej piłki, pewnie Maciek by tą piłkę gdzieś tak delikatnie do boku i dał się wyciąć, bo tutaj obrońca już jechał na wślizgu dobre dziesięć metrów, więc pewnie by się to tak skończyło. Szkoda, brakło tego.
Tak, jakby trącił piłkę Żurawski, to byłby karny, to na, na, na pewno, ale on tutaj poszedł już na, na strzał.
Tak, już, już nie miał też tego, tego miejsca na taką decyzję.
No i popatrzmy, bo tutaj dużo było przypadku. Najpierw ta piłka się przypadkowo w ogóle odbiła od Rejny, później Kirm zagrał ją do Żurawskiego, później ten, no pech, chyba, chyba Czaby Chorwata, cały czas patrzę, tak, to od Chorwata się odbiła, odbiła piłka i dopada do piłki Kirm, który teraz jest naszym kolejnym rozmówcą.
Chorwat, Chorwat, tak.